Jesteśmy na torze w Szeradów i tak jak obiecałem, chciałbym promować bardzo mocno, żebyście korzystali z jazdy na torach przygotowanych do tego, nie po lasach. Mamy bardzo dużo widzów, klientów, macie M R F-y, macie Kajo, macie Pitgangi, macie Bartony. Przyjeżdżajcie na takie tory, ale żeby jak przyjedziecie, to fajnie, żebyście wiedzieli, na co zwrócić uwagę. Dzisiaj dwa tipy pokażę, które ja miałem źle ustawioną. Tutaj Tomek e, będzie, mam nadzieję, z nami często na treningach. No i teraz zwróć uwagę na kierownicę. Zobacz, pokaż Jasiu, jak ja mam ustawioną. Mniej więcej tak miałem, prawda Tomek?
Dokładnie, no tu widać, że linia kierownicy odchodzi do przodu, a staramy się zawsze ułożyć kierownicę w linii yy, lagi. To widać od boku zazwyczaj, możemy sprawdzić. Kierownica nie może być za bardzo do przodu, bo to sami sobie wiecie, siądziecie, zobaczycie, od góry nie da się sterować motocyklem, gorzej się wchodzi zakręty, więc staramy się ustawiać w linii yy,
Aha.